Strony Chrupka. Dzisiaj będziemy grać sobie z randomami i będziemy próbowali przejść poziom ekstremalny na walce z bossem. Za niedługo będę miał polowanie na Star Powera, bo mi brakuje monet na ulepszenie szelki na dziewiąty. Także na razie zbieram na opening. Leon i Daryl według mnie średnie połączenie. Lepiej by było, żeby zamiast Leona był eight bit na przykład. Najbardziej się opłaca, żeby ktoś, kto ma wieżyczkę, miał Power Cubesy. Właśnie. Bo wtedy na przykład ja będę więcej leczył, a na przykład eight bit będzie mógł zadawać większe obrażenia. Dobra, dobra, mam jednego. Dobra, kolejny jest, no ale ten Daryl mi go zwinie. O, jest, wziąłem. Normalnie po czterysta leczę, a teraz mam czterysta czterdzieści. Teraz będę leczyć zapewne czterysta osiemdziesiąt, bo czterdzieści mi doszło wcześniej. Pyk i sprawdźmy. czterysta osiemdziesiąt. Tu jest już moc. Dopiero jak będę sześćset leczyć, to dopiero będzie fajnie. Nie, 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 nie. A jeżeli zginiemy, to Power Cubes oczywiście giną. Tego się też i spodziewałem, że przegramy. Także zagrajmy sobie jeszcze jedną rundkę. Pam. A później może weźmiemy szelkę. Pyk. Jeżeli będzie pod tym odcinkiem pięć łapek w górę, to nagrywam kolejny odcinek z Brawl Stars.
Pyk. No, pod bossa mnie idealnie wzięło. osiemdziesiąt dwa procent, a on za pięćdziesiąt sekund będzie wściekły. Frankenstein. Gruba Berta. Wpadajcie na kanał Z W G. A nie. Nie. Wypuść Power Cubesa i sobie ucieknij, panie robocie. Swoim speedem. No, no i mi ten Frank zabierze. No, no nie ma szans. No. Także sześćdziesiąt procent za minutę piętnaście wściekły będzie. I idealnie pod działką mnie zawsze bierze. No, no. Mm. Polecam kanał Kupson T V. Zostawcie tam łapkę w górę i subskrypcję. Tworzy bardzo fajne odcinki i także naprawdę polecam. Uff, blisko było. Leczymy, leczymy się. Robot, ro, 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 robot. Kolciwo już ma trzy power cuby. Boss jest wściekły.
Jeszcze nigdy nie dotarłem do poziomu ekstremalnego. Teraz pierwszy raz gram na nim. Także bym chciał, żeby ten... Żeby w ogóle ta gierka się nie skończyła, bo bym chciał jeszcze popróbować go przejść. Na serio? Obaj członkowie pokonani. Żeby szybko się zrespili, bo ja to za długo nie wytrzymam z tym bossem pierdzielonym. Nie, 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 nie. Blisko było, żeby my, żebyśmy już przegrali, ale jeszcze nie. Jeszcze nie. trzynaście sekund. No, no, no. No po prostu no nie ma szans. sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Jestem. Dobra, ja stąd uciekam. Nawet nie... Albo i zdążę. Nie zdążę. Jest, mam Power Cube'a. O trochę większy atak i więcej leczonka. Dobra, uciekam. Atak ładuje, życie też. Atakuję. Stawiam działo. Działo ochronne. Pyk. Na serio? No. Dobra. Koniec gierki. No cóż, raz się wygrywa, raz się przegrywa. Właśnie o tym mówiłem. Brakuje mi dosyć sporo monet. A mam też dosyć sporo skrzynek, także pod koniec spróbujmy sobie zagrać zadymkę. Ogólnie to chciałbym, żeby jakiś mitik, obojętnie jaki, nawet może być Mortis, żeby mi wypadł, bo ostatnio mi kompletnie nic nie wypada. No, Mortis prawie strzelił gola. Dobra, my mamy Poco na Star Powerze. Tylko ciekawe, jaki on ma Star Power. Fajnie by było, gdyby miał... Jest! Ma da Poco. Albo da Capo.
Według mnie to jest najfajniejszy Star Power w grze. Da Capo albo szok bitewny u Szelki. To według mnie są dwa najfajniejsze Star Powery. Bo patrzcie, gościu, gościu dość, że leczy, to jeszcze może atakować. Jest! Mamy gola. Wykop. Dobra. Jeżeli będą dźwięki w, dźwięki w tle, to przepraszam. Dobra, dobra, strzelił. A więc ja z wami będę się już żegnał. A więc dzisiaj się nie udało przejść, no ale może później uda się przejść poziom ekstremalny. A teraz żegnam.